Dzień dobry moi drodzy widzowie. Zeszły rok, witam Was w nowy rok przede wszystkim. Zeszły rok zaczynałem od wypadu na kajak. W tym roku zaczynam od roweru. Zaczynając również realizację, no powiedzmy, jakiegoś tam postanowienia noworocznego, czy jakichś tam założeń do założeń noworocznych, bo co z tego wyjdzie, to się okaże. No ale chciałbym wznowić treningi kolarskie. No i dzisiaj pierwszy z nich. Na dzisiaj mam zaplanowane ćwiczenie przyspieszeń, o którym Wam za chwilę coś więcej opowiem. Ale może w ramach rozgrzewki wykonam kilka pierwszych powtórzeń. No i później przybliżę Wam, co to za rodzaj ćwiczenia, jak go wykonywać, po co, co ma ono nam dać i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to witajcie w 2024 roku, w pierwszym na tym kanale vlogu treningowym. Zapraszam! Ćwiczenie przyspieszeń, jak sama nazwa wskazuje, to ćwiczenie, podczas którego przyspieszamy na rowerze. Wykonujemy to na okres 30 sekund i staramy się pedałować jak najszybciej potrafimy, z maksymalną dostępną dla nas w danej chwili kadencją, aż do momentu, w którym zaczynamy się gubić już w tym pedałowaniu. Nogi nadążają za obrotem korby. No i taką wysoką kadencję, taki szybki rytm pedałowania staramy się utrzymać przez 30 sekund. Pomiędzy powtórzeniami odpoczywamy kilka minut. Ja dzisiaj robię 10 przyspieszeń, pomiędzy którymi odpoczywam przez 5 minut i podczas tego odpoczynku pedałujemy spokojnie, na niskim tętnie, na niskiej kadencji, tak żeby nogi przez okres odpoczynku mogły się całkowicie zregenerować i być gotowe do kolejnego przyspieszenia. Ćwiczenie to najlepiej wykonywać na szosie, na płaskiej trasie, bądź nawet na trenażerze takim stacjonarnym domowym.
Z wiatrem w plecy lub z lekkiej górki. Przełożenia dobieramy tak, żeby były lekkie, czy nawet przed samym przyspieszeniem, przed samym ćwiczeniem możemy sobie zrzucić na lżejszy bieg, tak żeby bez oporów wykręcić jak najwyższą kadencję. Podczas tego ćwiczenia tętno i moc nie mają żadnego znaczenia, w ogóle nas nie interesują. Jeśli macie czytnik kadencji, on może być pomocny, bo dzięki temu będziemy mogli obserwować, z jaką kadencją pedałujemy, jaka jest ta nasza maksymalna kadencja. No i oczywiście możemy, chociaż powiem wam szczerze, że jest to dość dynamiczne ćwiczenie, jest to utrudnione, ale możemy w trakcie ćwiczenia kontrolować, czy utrzymujemy cały czas wysoką kadencję przez całe te 30 sekund. Prędkość tu nie ma żadnego znaczenia, zresztą rzadko w jakim ćwiczeniu podczas treningu kolarskiego prędkość ma jakiekolwiek znaczenie. Tu najważniejsza jest intensywność oraz to, byśmy się koncentrowali na tym, w jaki sposób pedałujemy, by te nasze obroty były płynne, były technicznie poprawne, tak byśmy używali całego obrotu korby, starali się poprzez wyrzut kolana do góry i dopchnięcie jakby palce od stopy w dół, starali się pokonać ten moment bezwładności na górze obrotu korby. Przyspieszenia to ćwiczenia z bazy ćwiczeń rozwijających umiejętności szybkościowe. Poprawia to naszą kadencję, pomaga jakby utrzymać ją przez dłuższy czas. Pobudzamy tymi ćwiczeniami mięśnie i nerwy do intensywniejszego wysiłku po jesiennej czy zimowej przerwie. I są to ćwiczenia, które najczęściej w największej ilości stosować będziemy na początku naszego planu treningowego, naszego roku treningowego, kiedy możemy je również łączyć z ćwiczeniami wytrzymałościowymi podczas budowania tak zwanej bazy. Są to bardzo fajne ćwiczenia, ja je osobiście bardzo lubię, bo są krótkie, są dynamiczne, nie obciążają zbyt organizmu, bo nie wykonujemy ich na dużym obciążeniu, na dużej mocy, tylko chodzi tutaj przede wszystkim o szybkość wykonywania ruchu i o technikę wykonywania tego ruchu, dzięki czemu treningi mijają szybciej, No bo się dużo dzieje, jest dynamicznie i ciekawie. No i to tyle z mojej strony na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was jakoś tam interesujący, może nawet pomocny. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Podzielcie się też proszę swoją opinią w komentarzu. Ja oczywiście w opisie tego filmu wrzucę całą rozpiskę, jeśli chodzi o to, o opis tego ćwiczenia, jak je wykonywać oraz o trening, który dzisiaj wykonałem, czyli ile powtórzeń, jaka tam przerwa pomiędzy powtórzeniami i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to tyle ode mnie. Odmeldowuję się. Do zobaczenia następnym razem.